Okay, panowie, dzisiaj zwycięstwo. Po ostatnim turnieju chyba rewanż za ten ostatni występ udany, prawda?
Jak najbardziej, teraz udało się wygrać, jesteśmy bardzo zadowoleni, awansujemy dalej. W pierwszym turnieju przegraliśmy ze szkołą, z Liceum Hoffmanowej. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy i odegrać.
Co dzisiaj było kluczem do zwycięstwa?
Myślę, że dzisiaj zagraliśmy fantastycznie w obronie. Atak też dobrze funkcjonował. Trafialiśmy to, co mieliśmy trafiać w drugim meczu. Jesteśmy zadowoleni.
Paradoksalnie chyba ten turniej miał wyższy poziom, a tutaj daliście radę wygrać, a poprzednio byliście na trzecim miejscu.
Tak, ale to się wiązało z tym, że przegraliśmy właśnie w półfinale z Hoffmanową, która wygrała ostatecznie turniej. A o trzecie miejsce graliśmy z drużyną, z którą byliśmy trzy klasy wyżej.
Śledzicie rozgrywki warszawskich mistrzostw szkół średnich. Jak oceniacie poziom rywalizacji innych drużyn?
Na bieżąco śledzę. Uważam, że zawsze się znajdzie jakaś dobra drużyna. Niektóre oczywiście troszkę gorzej sobie radzą, ale myślę, że to z tego powodu, że nie ma za bardzo warunków do grania w dzisiejszych czasach. No i jestem bardzo zadowolony, że mamy taką inicjatywę tutaj.
Pomimo koronawirusa trenujecie? Macie jakieś wspólne treningi, bo wyglądacie na bardzo zgranych.
To znaczy załatwiliśmy sobie, żeby przychodzić co tydzień na halę u nas w szkole, która jest nowa i wyremontowana. Ma niecały rok, więc są super warunki do grania. Spotkaliśmy się dwa razy w drużynie. Tak to spotykamy się część z nas, część moich kolegów na przykład i innych i po prostu gramy gierki, żeby jeszcze niektórzy grają tam w takiej lidze w weekend, więc jakby trochę grania jest i no i bardzo dobrze, bo coś się robi w tych czasach.
Nie udało się. Finał dla rywali. Dlaczego? Jaka jest główna przyczyna tej porażki w finale?
Przede wszystkim zgranie rywali. Sytuacja pandemiczna nie pozwala nam na bieżąco ćwiczyć, trenować. Jestem jedynym zawodnikiem, który trenuje regularnie w klubie. No i zasadniczo to był nasz główny problem, zgranie. Tak? Gdzieś tam też mieliśmy dużo błędów w obronie, ale atak na pewno był na dużo niższym poziomie niż sama obrona.
Koszykówka w waszej szkole jest bardzo ważna, bo macie tutaj trenera, który jest żywo zaangażowany w wasze poczynania boiskowe, wskazówki wam przekazuje na bieżąco.
Tak, u nas koszykówka jest bardzo ważnym elementem w szkole, zwłaszcza że mamy trenera, który jest zarazem sędzią w ligach w Polsce, czy to w pierwszej lidze, czy to w drugiej lidze, z tego co wiem, sędziuje. Także jest to dość ważny element w naszej szkole na pewno i no, odnosimy dość spore sukcesy jako drużyna szkolna.
Na turnieju warszawskich szkół średnich jesteście po raz drugi. Poziom rywalizacji sportowej tutaj był wyższy niż w tym pierwszym turnieju, w którym braliście udział?
Tak, uważam, że tutaj był znacznie wyższy poziom, rywali mieliśmy dużo trudniejszych. No co zresztą pokazał ostatni mecz finałowy, gdzie niestety przegraliśmy.
Jesteś jedynym zawodnikiem, uczniem swojej szkoły, który należy do klubu. Gdzie trenujesz, gdzie grasz?
Tak, należę do UKS Komorów, do klubu. Teraz zajęliśmy drugie miejsce na Mazowszu. Dostaliśmy się do finałów, znaczy do Mistrzostw Polski w kategorii U19, czyli w roczniku 2002. Trenuję również w trzeciej lidze, jak i w roczniku U17, czyli w 2004.
Czyli miałeś okazję grać z juniorami starszymi Legii Warszawa i pokonać naszą drużynę 4 punktami.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To był ten mecz, gdzie wyszliśmy do Mistrzostw Polski.